Dzisiaj zabieram was na pilates. Jestem mega ciekawa, jak to wyjdzie, bo to mój pierwszy pilates w życiu, więc ciekawe, czy mój brzuch podoła, ale po ostatnich zajęciach było dobrze, więc zobaczymy, jak będzie teraz. Let's go! Słuchajcie, musiałam się przebrać, bo zrobiło mi się już tak gorąco, że niestety, ale moja bluza musiała iść out. Jestem już po zajęciach z pilatesu i powiem szczerze, że mega mnie to zaskoczyło. Jest teraz ze mną tutaj Edyta i chciałabym się ciebie zapytać, czym jest dla ciebie pilates? Co go wyróżnia na tle innych, że akurat go wybrałaś i jesteś trenerką pilatesu?
Precyzja ruchu na pewno. To, że pilates jest bardzo zaskakujący. Tak jak powiedziałaś, to są mikroruchy, a powodują, że no, pot leje się z czoła, ale też podoba mi się w pilatesie to, że to jest jednocześnie budowanie siły, ale też elastyczności i mobilności w ciele. Pilates jest dla każdego, dla kobiet, dla mężczyzn, dla osób młodych, dla osób starszych. Nie ma tak naprawdę grupy, która nie powinna robić tego pilatesu.
Podsumowując, mobilizujcie się, poruszajcie się, bo to jest naprawdę dla każdego, a ruch, no to zdrowie. Pozdro.